Siema, tu Master Hyzio, witam was w 36. misji w GTA Vice City i pierwszej misji od gangu motocyklistów, która się nazywa Stalowe Koła.
Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Ken Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Dobra, weź dowolnego Harley'a.
All right, fancy clothes.
Gotowi?
Let's see what you can do.
3, 2, 1, start! Lecimy. Tour de Downtown. <laughs> Dobra. Ogólnie ja tak nie wiem, ale mi się wydaje, że jakby tak tymi Harley'ami się ciężko skręca. Raz można stracić, raz zyskać. Ja teraz, no jak widać, jak na razie u mnie wszystko jest na dobrej drodze, więc nie powinno być tak źle. Wyścig prosty chyba. No, tak. Dostajemy 1000 dolarów. No i minuta 22. Czyli no, nie było aż tak źle. <laughs> Dobra. Więc to było tyle. No to nara.